W Warszawie pojawił się Mike Tyson, najmłodszy w historii bokserski mistrz wagi ciężkiej. Promował tutaj nowy produkt, ma się też pojawić na samolotach lotu, ale znalazł czas, by odpowiedzieć na kilka pytań dziennikarzy. Zapewnił, że nie wejdzie ponownie do ringu z Andrzejem Gołotą.
I'm not gonna fight um you.
Nie będę walczył ani z tobą, ani z nikim innym.
I'm not gonna fight anybody.
To już skończone.
That's over, man.
Jeśli wstawisz Gołotę do filmu ze mną, będzie wspaniale, a o czymkolwiek innym zapomnij.
If you wanna put him in a movie with me, that'd be great. But other than that, forget it.
Szczerze przyznał, że strach przed walką to coś zupełnie normalnego.
Always scared before a fight.
Zawsze boję się przed walką, zawsze.
Always scared before a fight. No one's scared before fighting is lying.
Każdy się boi. A jeśli ktoś mówi co innego, to kłamie.
How can you not be afraid?
Jak możesz się nie bać, skoro możesz dostać poważnie po głowie?
Possibility. That's something to be afraid about.
Jest taka możliwość i musisz się jej obawiać.
Na koniec powiedział jeszcze kilka słów o piłce nożnej, a konkretnie o Luisie Suarezie.
I, I saw the guy bite the guy the other day.
Słyszałem o gościu, który pogryzł drugiego nie tak dawno.
Things happen, you know, you get heated and stuff happens, but soccer's pretty cool.
To się zdarza w sporcie.
A potem po oficjalnej konferencji był już tylko do dyspozycji Canal Plus Sport.
Wow.
Okay, Mike.
Hi.
Cześć.
Hi, for the beginning.
Cześć, na dzień dobry.
Uh, first of all, I would like to thank you that you found time for Canal Plus.
Na początku chciałbym ci podziękować, że znalazłeś czas dla Canal Plus.
And I have never dreamed about looking into eyes of Mike
Nigdy nie marzyłem, że będę mógł spojrzeć
I've never
Tyson from such a
w twoje oczy z tak małej
dreamed about looking in your
close range.
odległości.
eyes either.
Cześć, nie przejmuj się, ja też nigdy nie marzyłem o spojrzeniu w twoje oczy.
I'm pretty sure about it. Mike, I would like uh, to talk about you, not only about the box, uh, and I would, and I'm not going to ask you what kind of boxer are you, but what kind of man are you in fact?
Mike, przede wszystkim chciałbym porozmawiać z tobą nie tylko o boksie, ale o tym, jakim jesteś człowiekiem. Nie bokserem, a człowiekiem.
How would you describe yourself as a person?
Jak byś opisał siebie jako osobę?
As a person?
Jako osobę?
I don't know.
Sam próbuję sobie to wszystko jakoś poukładać, wyrzucić wszystko to, co stało się złego w moim życiu z głowy.
Um, just trying to figure it out, all this world stuff out, you know? You know, as an individual looking at this world is very confusing, you know?
Spojrzenie na cały ten świat z pozycji jednostki może być lekko mylące.
There's no blueprint of, you know, how, how you live your life in society.
Nie znasz planu, według którego masz żyć, funkcjonować w społeczności.
And I don't know, I made many mistakes in life, and I think I learned from my mistakes.
Popełniałem w swoim życiu bardzo dużo błędów i na nich się uczyłem.
I think I've been, I'm wise through experience only, not just because I'm smarter than someone.
Jestem teraz mądry swoim doświadczeniem. Nie dlatego, że jestem ogólnie bardziej inteligentny niż ktoś inny.
Everything I've learned has been because I've, I've paid for it.
Zapłaciłem swoją cenę za naukę każdego dnia.
It's been a price. So I'm, I've learned, um, I know, I know the, um, I know the, um, the cost of really learning lessons, you know, and that, I'm just pretty aware, aware and conscious.
Przede wszystkim w życiu prywatnym. Koszt tych lekcji był wysoki, ale teraz jestem świadomy tego, co dzieje się wokół mnie. Tak, świadomy to dobre słowo, które mnie opisuje.
That's, if you was to describe me, I'm a conscious person, very conscious.
Bardzo świadomy.
Yes, that was the, that was the point. But now we are no, no longer the young boxer who entered professional boxing with a great power.
No właśnie, nie jesteś już młodym pięściarzem, który z wielką mocą wchodzi do świata zawodowego boksu.
We are just a mature man. So I wanted to ask you the question if you are happy at the moment with uh, the past forty years, let's say.
Teraz jesteś dojrzałym człowiekiem, więc mogę zapytać, jesteś zadowolony z tego, co wydarzyło się w ostatnich, powiedzmy, czterdziestu latach?
Uh, well, not the past forty years, you know, the last four years are the best years so far of stability in my life, you know.
Może nie czterdziestu, bo najlepsze były jak dotąd ostatnie cztery lata. Stabilność, jaka się pojawiła.
But uh, as far as a lot of glory, I had a lot of glory ever since I was like fourteen, thirteen, involved in um, amateur sports.
Była w moim życiu chwała już wtedy, gdy jako trzynasto-czternastolatek pojawiłem się w amatorskim sporcie. Ale teraz wszystko jest zupełnie inne, bo to jest normalne życie prawdziwej osoby.
But um, it's all about being a real person now, living life, you know, in terms that life is lived, lived, you know, with my wife and family, um, being accountable for myself, being accountable for um, my responsibility in society and for law enforcement.
Miałem problemy z samym sobą, niszczyłem rodzinę, byłem kłopotem dla prawa. Ale teraz mam żonę i rodzinę, jestem odpowiedzialny za siebie i za nią. Byłem kanibalem, pożerałem wszystko.
And that's just um, who I am now. I have Children, I have a wife that I love and respect.
To pokazuje, kim jestem teraz.
And I've never been in a relationship to that um, magnitude where I've never had a wife or somebody I claim I never had like forty girlfriends on the side.
Mam dzieci, żonę, którą szanuję. Nigdy nie byłem w, w takim związku, nie na tym poziomie. Nigdy nie miałem czterdziestu dziewczyn na boku. To nie mój styl życia.
I, that's just not my lifestyle.
Ale mogę to sobie wyobrazić, tak jak sobie wyobrażam bycie tylko z jedną osobą.
I just can't imagine that happening. I can't imagine being with only one person. Wouldn't that sound really rather boring?
Oczywiście to może wydawać się raczej nudne, więc przyjmijmy, że moje życie jest nudne.
All my life, that's boring.
Czasem po tygodniu czy dwóch dniach musiałem odejść.
After a week or two days with somebody, I have to go. A wife is just, it was just, I wasn't, um, I didn't understand life, and I didn't understand, um, I didn't understand uh,
Nie rozumiałem życia, nie rozumiałem, wyraźmy to tak, być dla kogoś. Świat jest wielki, a ja jestem mały. Każdy jest mały, a świat wielki, bez względu na to, jak wiele możesz mieć pieniędzy.
exponent of um, being at service and knowing that there's individuals and that the world is so much bigger than you, and I'm so small. Even with all the money I believe I had, I was just a small um, equation in the world.
W porównaniu ze światem jesteś malutki, a ja długo tego nie rozumiałem. Nie byłem tego świadomy w dawnych czasach, nie miałem w sobie żadnej pokory i jej nie rozumiałem.
I was so much bigger than me. And I, I wasn't aware of that. I wasn't conscious of that at that particular time.
Nie wiedziałem, że będziesz mnie traktował tak, jak ja traktowałem ciebie.
I wasn't conscious of humbleness, and I wasn't conscious of treating you the way I treat you.
Oczywiście grałem taką rolę.
You know, I played the role, of course, you know. You know, um,
But you look, look like a very happy person now.
Teraz wyglądasz na bardzo szczęśliwego.
So what was the happiest moment of your, of your life, not the career?
O tak, jestem szczęśliwy.
Was it fight or
Jaki był
no,
just now,
najszczęśliwszy moment
it's just, just getting off
this moment?
twojego życia? Była to jakaś walka, czy może ten moment jest właśnie teraz?
drugs and being a, um, it's being a simple citizen in society, you know, not being a, a hell of a guy where everybody knows who I am, but just being a respectful citizen in society.
Najważniejsze było odstawienie narkotyków, stanie się zwykłym człowiekiem. Nie takim facetem, którego każdy zna i który jest ponad wszystkim, a zwykłą częścią społeczeństwa.
I'm not um, bigger than anyone. I have to follow the same rules everybody else follows, and that's what I wanna do.
Już nie jestem jakimś gościem z innej bajki, a osobą, która musi przestrzegać tych reguł, co wszyscy.
And that's just what I wanna do. I just wanna be, just know who I am and have a great relationship with myself.
Ale to jest właśnie to, co najbardziej mnie cieszy. Taki chciałbym być.
In order to do that, I had to put in a lot of work, psychologically, emotionally, on me.
Wiem, kim jestem. Wreszcie mam dobry kontakt z samym sobą. Włożyłem w to bardzo dużo pracy, emocjonalnej i psychicznej. Pracy nad samym sobą.
And that's why I have a good relationship with my wife, and it continues to get better, my friends.
Dlatego wszystko jest też w porządku między mną a moją żoną, a może być już tylko lepiej. Mam też dobre układy z przyjaciółmi i tak chciałbym, aby zostało.
And it's just what I want in life. I don't wanna be just, um, the friend that's unreliable, the friend that probably steals your drugs and help you look for 'em.
Chciałbym, aby każdy mógł na mnie polegać. Jeśli ktoś używa narkotyków i szuka kogoś, kto mógłby pomóc, to ja jestem właściwą osobą.
I wanna be a friend that people can rely on with their life, of course.
To jest życie i chciałbym pomóc.
Yeah, I can see it.
Widzę, łatwo zauważyć, jaką teraz jesteś osobą.
It's very easy to see. I wanted to ask you about the pigeons. I, I heard that you like the birds uh, very
Chciałbym zapytać jednak o twoje początki. Słyszałem, że bardzo lubisz gołębie i pierwsza
Yeah, I,
much, and that your first fight was after the bigger and uh, older
walka, którą stoczyłeś, była właśnie z powodu gołębia. Gdy większy i starszy
well, he, he
guy killed one of
chłopak zabił
tried to steal my
your pigeons.
jednego z twoich ptaków.
bird. I wouldn't want to steal, so I wouldn't let him leave.
No, chciał mi ukraść gołębia, a ja nie chciałem mu na to pozwolić.
So he killed the bird, and then I had a fight with him, and I kinda won the fight.
Ludzie wokół na szczęście dopingowali mnie. Tak to właśnie wyglądało.
I didn't know how to fight, but I kinda won it. Everybody was saying, hey, you got him and get him. So that's how it happened.
So what was, and uh, just continuing talking about your roots, I wanted to ask you about Cus D'Amato.
Pozostając w przeszłości, mam kolejne pytanie o twoje korzenie. Chciałbym zapytać o Cusa D'Amato.
He treated you as a son.
Traktował cię jak syna, był jak twój przybrany ojciec, który adoptował chłopaka aresztowanego wcześniej z pięćdziesiąt razy.
Uh, he was simply like your, your, like your father, and uh, he adopted a young guy after something like uh, who was uh, arrested something like fifty times. So
Yeah.
Jego śmierć była dla ciebie najgorszym doświadczeniem?
was, was, was his death the, the, the worst experience?
To wtedy zaczęły się twoje problemy?
That, that was the moment that your problem started?
No, um, that was the best experience of my life when I met him.
Nie, to nie tak. Fakt, że spotkałem Cusa, był najlepszym doświadczeniem dla mnie.
See, Cus was a father figure, but Cus was also in the military.
Był rzeczywiście jak mój ojciec, ale był też wojskowym.
And Cus was like, he was like my general and I was his soldier.
Był dla mnie jak generał, a ja byłem jak jego żołnierz.
So he taught me, um, just taught me life and trained me just like a soldier, military soldier.
Nauczył mnie życia, ale trenował, uwierzcie mi, jak żołnierza. Mam dla niego wielki szacunek i wiem, że nigdy nie byłbym pięściarzem, a już na pewno nie tak dobrym fighterem.
You know, but I, I gained a great deal of respect for him, and I would have never been a boxer. I've never been a successful boxer if I hadn't met him.
Gdybym go nie spotkał oczywiście.
He just, he just gave me a totally different humanitarian approach towards boxing, you know, that I would never understand from anyone else.
Nauczył mnie zupełnie nowego, ludzkiego podejścia do boksu. Tego nie zrobiłby nikt inny.
And he also taught you never, never to give up.
On także nauczył cię, by się nigdy nie poddawać.
Uh, I remember that during one fight you fought, you fought, you fought with broken uh, knee ligaments, as far as I remember.
Pamiętam walkę, w której nie zszedłeś z ringu mimo zerwanych więzadeł kolanowych.
So
Well, well, that's just, um, that's just what fighters do.
Tak właśnie zachowują się prawdziwi wojownicy.
When you really, um, wanna be a fighter, you know, at the, at the top level of fighting, you know, that's the point.
Jeśli chcesz się bić na najwyższym poziomie, musisz walczyć nawet wtedy, gdy już nie możesz. Do samego końca.
You're supposed to fight till you can't fight anymore.
Jak psy i koty, bo mamy wtedy taki sam nastrój.
That's what fighting is about. Just like dogs and cops, you have to have the same spirit.
Możesz się śmiać, ale te zwierzęta też muszą być przygotowane na walkę do końca.
You know, we laugh at, oh, you're fighting dogs.
Tak to wygląda.
No. But as an individual, you have to be prepared to fight to the end too when you're a fighter. So um, that's just what it is.
Andrew Gołota, when he was injured, he decided to step back when he fought against, against you.
Andrzej Gołota, gdy był kontuzjowany, zszedł z ringu podczas walki z tobą.
So was it the reason that he didn't become heavyweight champion?
To jest powód, dla którego nigdy nie został mistrzem?
I mean, Andrew?
Well, listen, the reason why he didn't become heavyweight champion had nothing to do with me.
Nie, to, że nie został mistrzem, nie ma żadnego związku ze mną.
It had to do with um, him being ripped off a lot.
Ma związek z tym, że po prostu go oszukano.
You know, he should have been, he won the championship twice and got ripped off.
Powinien być mistrzem dwa razy, ale podpisał umowę z Donem Kingiem. A jak się podpisuje umowę z Donem Kingiem, tak się właśnie dzieje.
And that's what he do when he get, when he signed with Don King, you know, and that's what happened.
But uh, did you lose your respect to Andrew Golota
Straciłeś szacunek do Gołoty
No way.
after fighting Michigan?
po tym, jak wyszedł z ringu?
No way.
Nie, absolutnie, w żadnym wypadku, mowy nie ma.
Listen, your guys don't, your guys in the, in the, in the world outside, you don't even see what, from the outside and looking at Atlanta.
Wy patrzycie na ring z zewnątrz, nie wiecie, co tam się dzieje w środku.
Imagine what happened to this guy before he even fought me.
Wiesz, co się działo z nim wcześniej? Zanim walczył ze mną, stoczył dwa maniakalne, szalone pojedynki z Riddickiem Bowiem.
He had these two maniac, crazy fights with Bo. He, he did people, he was going through a lot of, uh, not, he's not crazy, but he was going through a lot of emotional problems.
Co się musiało dziać wtedy w jego głowie? Nie jest szalony, ale bardzo wszystko przeżywa, ma problemy emocjonalne. Tak samo zresztą jak ja.
Just like me, I was going through the same thing he was going through at the same time.
Przeżywaliśmy to samo w podobnym czasie. Patrzyliśmy, jak traktują nas ludzie wokół, jak zdradzają nas przyjaciele.
You know what I mean? Not knowing who's your friend is. Everybody who's your friend is mistreating you.
I to właśnie boli najbardziej.
They're betraying you.
Nie ciosy. Naprawdę.
And um, that drives you crazy more than the punches, really.
Myślę, że Andrew Gołota, i to jest szczere, nie powiedziane dlatego, że zależy mi na tym, co pomyślą Polacy.
You know, so I think Andrew Golota, and this is sincerely, I'm not trying, I'm not in Poland trying to kiss up, make him look good.
To zdanie innego boksera.
This is the real truth from boxing.
Miał po prostu zły układ.
He got a bad deal.
Został wykorzystany w tej grze.
You know, he was abused real badly in this game, just like me.
Zresztą jak ja. Źle trafił i dlatego tak reagujemy. Bo ludzie nas po prostu brzydko wykorzystywali.
He, oh, just bad stuff. And um, this is how we react. You know, when people abuse us, we go crazy.
Yeah. Yeah, I can see it. So now it will be completely different story and different question about Tomasz Adamek.
No to teraz pytanie o inny typ historii.
He's completely different person with no problems uh, in his
Tomasz Adamek to zupełnie inna osoba niż Gołota, bez problemów.
With no problems that we see.
head, in his mind.
You know what I mean? We all have problems.
Tak to może wyglądać, bo
We
Yeah, but
wszyscy mamy problemy.
all in this room have problems, yeah.
it looks like, it looks like.
But he's, yeah, he's a good fighter, and he came a long way, and he's doing great, too.
Adamek to dobry bokser. Przeszedł długą drogę, bardzo dużo osiągnął, świetnie sobie radzi.
See, that's why he's, I'm the only, he's the only Polish fighter I know, because he's been a great achievement.
Jest jedynym polskim pięściarzem, którego znam. A to już coś.
But I talked to Klitschko Brothers, and they said, yeah, he's a good fighter, he's a good boxer, but not a heavyweight.
Rozmawiałem z braćmi Kliczko, też dobrze się o nim wyrażali, ale powiedzieli, że to nie jest
What, what do you
No, he's not a heavyweight.
pięściarz wagi ciężkiej.
But listen, heavyweight is what you wanna be.
No bo nie jest, ale bycie ciężkim to bycie tym, kim chcesz.
Because somebody else, I'm not a heavyweight. I'm just the same as size as, as, as Tom and Attica.
Ja też nie jestem ciężkim, mam przecież podobne parametry jak Tomek Adamek.
But the fact is, it's about your spirit, it's about how much you want it.
Tu chodzi o stan ducha, o to, czego chcesz.
Nobody can say who's not a heavyweight.
Bycie ciężkim jest w twoim sercu i podejściu, a nie w rozmiarze.
Heavyweight's in your heart and in your spirit, not in your size.
Yeah, I see. Gołota and Adamek.
Gołota i Adamek to jedyni polscy bokserzy, których znasz?
Are the only Polish boxers you know the names, or do you know the other?
Well, not people, when they introduce me, they don't say, well, I'm a Polish guy.
Wiesz co, tak naprawdę to nie wiem, ludzie rzadko przedstawiają mi kogoś i mówią, o zobacz, ten jest Polakiem.
They might have been Polish, but they never told me they were Polish.
Może paru znam, ale nie powiedzieli, że są Polakami.
And the last question would be about very popular sport in Poland.
Następne pytanie będzie dotyczyło bardzo popularnego w Polsce futbolu.
So we call it football, but for you it is soccer. Yeah.
Oczywiście ty nazywasz to soccer.
Yeah, I know about soccer. I, I, I never knew any Polish soccer players.
Ja niestety nie znam żadnego polskiego piłkarza.
I'm not surprised, but I was surprised that you know other, other, other soccer players.
Byłem zdziwiony, że znasz piłkarzy z innych krajów.
Yes, I know a lot of players. I,
Which, which name?
No tak, Diego Maradona ma talk show w argentyńskiej telewizji.
um, 'cause you know, I've been on, um, Diego Maradona, he had a, a talk show, and I went to Argentina. I was on the show for a while. You know what I mean? I know, um,
Yeah, La, La Noche del Dias.
yo, yeah. If I knew,
Night Night with number ten.
Noc z numerem dziesięć.
No tak, coś tam kojarzę.
yeah, but um, I also know Wayne Rooney, too.
O, znam też Wayne'a Rooneya z Manchester United. A staram się trochę interesować.
Yeah, they're trying to change. They won't let them. They're trying to get rid of him.
So do you watch soccer?
Oglądasz piłkę?
Periodically, yeah.
Okay, and the last question I wanted,
Gdy jestem w Europie, tak, tutaj jest dużo meczów.
Especially when I'm in Europe, mostly. You know, I go to soccer games. I mean, yeah.
the last question I want to ask you is about your one of the famous, the famous uh, boxing fights in the in the history uh, against Buster Douglas.
Ostatnie pytanie, które chciałem ci zadać, to jedną z najsłynniejszych walk w historii boksu, twój pojedynek z Busterem Douglasem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
So I remember I was very young then.
Byłeś wtedy bardzo młody, miałeś dwadzieścia cztery lata.
Not only you were you were young in nineteen ninety, you were twenty-four.
nineteen ninety.
Yeah, so it was quite a long time ago. And when I watched it, twenty-three
twenty-three. I was twenty-three in nineteen ninety,
dwadzieścia trzy nawet.
even, oh sorry.
yeah.
<laughs> So when I watched you coming between the ropes, I, I had a feeling that you looked like an old man.
Oczywiście. Patrząc, jak wchodzisz do ringu, miałem wrażenie, że widzę starego człowieka bez tych iskier w twoich oczach.
I could not find that spark in your in
At twenty-three, I
No tak, patrząc na
your eyes.
was old.
dwudziestodwulatka,
twenty-three.
But
<laughs> I know.
dwudziestotrzylatka, no dobra, wiem.
I, I heard that you physically were was very good prepared to this fight.
Nie, nie, dobrze. No tak, ja wiem, że fizycznie byłeś podobno doskonale przygotowany do tej walki.
I heard about it. I read a lot about about. But what was the state of mind that, that, that you lost that
Co się więc działo w twojej głowie?
I thought I was gonna win early because, you know,
fight?
Szczerze, myślałem, że wyjdę i szybko wygram.
most everybody that beat him, I knocked him out.
Każdy mówił, wyjdź i go znokautuj.
You know, the guys that knocked him out, I knocked him, so I thought this would be an easy fight. You know, common sense, the guy that you fought beat him and you beat them so easy.
Nawet zdrowy rozsądek podpowiadał, że powinienem go szybko pokonać. Niestety myliłem się, on walczył tej nocy doskonale i mnie pokonał.
You would think that you could beat him easier than you beat them, but that I was wrong. And um, he fought great that night, and he won.
And you lost for the first time.
A ty przegrałeś po raz pierwszy.
Yeah,
How long did you think about it?
Tak.
Jak długo o tym myślałeś?
for a long time. Um, you, that stuff bothers you, especially when you're um, a guy like myself.
Długo, to normalne. Dużo walczyłem, ale chciałem wrócić.
I'm a, I'm a historian fighter, but I knew I wouldn't be discouraged.
Tak jak inni wielcy przede mną. Chciałem odzyskać mistrzostwo i na tym właśnie to polega.
I knew I had to come back like the other great fighters before me.
Wygrywać, wygrywać wciąż i bez końca.
They had to come back and gain their championship.
To jest oczywiście bardzo fajne, ale testuje cię najbardziej porażka.
And that's what this stuff is all about. Um, winning and winning, winning fights, that's great too.
Dopiero problemy i niedola pokazują, kim naprawdę jesteś.
But that doesn't, um, that doesn't test your, um, your fortitude inside.
Porażka odkrywa ciebie. Ona czyni silnego jeszcze silniejszym, a słabego jeszcze słabszym.
It tests your fortitude. You have to deal with adversity to find out truly who you are.
To ważne doświadczenie, które pokazuje, kim naprawdę jesteś.
You know, the adversity is gonna make the strong And the weak weaker. And then <clears throat> with that adversity that we experience, we find out which one we are.
Mm-hmm. Now you look like very strong person.
Teraz wyglądasz na silną osobę.
No. I don't know. Um, life is not over yet.
Szczerze, nie wiem, życie jeszcze się nie skończyło.
We're strong at the moment. It's just life is a journey.
Teraz jestem silny, ale życie to wielka podróż.
At the end of the road, if you still have that strength, every battle takes a little bit from us.
Jeśli na końcu drogi będziesz silny, okazuje się, że wygrałeś całą bitwę.
So when it changed from the beast to this calm guy I can see in front of me?
Kiedy zmieniłeś się z bestii w tego spokojnego faceta, z którym rozmawiam?
I don't know. I just want to win in life. You know, I always won.
Powiem ci szczerze, nie wiem, to raczej życie mnie zmieniło.
I had those achievements. I had tangible achievements, you know, belts, money, cars, homes, boats, and stuff like that, winning.
Zawsze chciałem szybko coś osiągnąć, mieć namacalny materialny sukces. Pas, pieniądze, samochody, domy, łódki i te rzeczy.
But I never had any moral achievements. Not many of them, of course.
No i kobiety.
And that's why my, my, my life, my journey now is just accomplishing all my moral deeds and, you know, loving my wife and my family and allowing me to rise to the highest of my potential.
Można wymieniać. Ale potem moje życie potoczyło się tak, że teraz ważniejsze stało się dla mnie to, co osiągam mentalnie. Moja żona i rodzina pomagają mi wykorzystać mój potencjał i na tym polega teraz życie.
And just life. Not necessarily in athletics, but just in life, living life on life terms and just um, humanity.
Życie, człowieczeństwo.
I see. So what should I wish you at the end of our interview?
Czyli czego powinienem życzyć na koniec tej rozmowy?
Hey, just a pleasure to meet you.
All the best.
Szczerze niczego, dzięki za spotkanie.
Thank you very much.
Thank you very much. It was a pleasure.